Chciałbym Wam wszystkim, drogie kobiety, dziękować za obecność i Wasze cechy, zważając na zbliżający się Dzień Kobiet. To Cwynar Julii za ambitność.
Sympatyczna.
Julka jest zawsze miła i przyjazna.
Dobrotliwa.
Julka Cwynar jest uprzejma, miła, przyjazna.
Stylowa.
Kulturalna.
Porządna.
Cygal Milenie za humor.
Bardzo interaktywna.
Zbzikowana.
Zabawna.
Milena jest zabawna, pozytywna i miła.
Chaotyczna, miła.
Milena Cygal jest bardzo miła i towarzyska, jest świetną przyjaciółką.
Energiczna.
Denes Martynie za poczucie humoru.
Nieznajoma.
Pocieszna. Wspaniała.
Pełna wigoru.
Martyna jest pozytywna i chętna.
Nieprzewidywalna.
Martyna jest zawsze pozytywna i wesoła.
Dziegańskiej Małgorzacie za pracę.
Pomocna.
Zabawna.
Obowiązkowa.
Mądra.
Pomocna.
Gosia jest pomocna, miła i wyważona.
Małgosia jest pomocna i ogarnięta.
Gerc Agnieszce za pracę na lekcji.
Pomysłowa.
Wesoła.
Aga jest przyjazna i pozytywna.
Rozpromieniająca otoczenie.
Wesoła.
Niesamowita.
Agnieszka jest przyjazna, towarzyska, inteligentna.
Konkiewicz Natalii za odwagę.
Natalka jest miła i pozytywna.
Niepoznana.
Tajemnicza.
Szalona.
Natalia zdaje się być bardzo miłą i towarzyską osobą.
Odważna.
Jarosławskiej Alicji za wkład w lekcję.
Wolontaryjna.
Przyjaznego ducha.
Ala jest miła i odpowiedzialna.
Opanowana.
Waleczna.
Alicja jest zawsze uprzejma i zaangażowana.
Utalentowana.
Jaskule Julii za aktywność i gorliwość.
Potulna.
Bystra.
Julia Jaskuła jest koleżeńska i kulturalna.
Troskliwa.
Inna niż wszystkie.
Rozmowna.
Julka jest koleżeńska, uprzejma i bardzo miła.
Kłapkowskiej Julii za zabawność.
Nieugięta.
Skryta.
Kosmicznie przyjazna.
Julka jest śmiała i zabawna.
Wyzwolona.
Julka Kłapkowska jest towarzyska i otwarta.
Stanowcza.
Łagodzie Zofii za głód wiedzy.
Kniejowa.
Łagodna.
Kochająca naturę.
Zosia jest otwarta i miła. I koleżeńska.
Łagodna.
Kreatywna.
Zosia Łagoda jest zawsze miła, przyjacielska i wesoła.
Majkut Milenie za pracę.
Utalentowana.
Milena jest miła i przyjacielska.
Towarzyska.
Sympatyczna.
Roztropna.
Milena Majkut jest towarzyska, przyjacielska i kulturalna.
Spokojna.
Matusik Mai za poczucie humoru.
Pobożna.
Miła.
Troskliwa.
Delikatna.
Maja Matusik jest zawsze miła, wesoła i przyjacielska.
Troskliwa.
Towarzyski.
Mikołajczak Marii za aktywność na lekcji.
Życzliwa.
Tajemnicza.
Marysia jest kulturalna, pozytywna i fajna.
Zdolna.
Żartobliwa.
Roztropna.
Maria jest towarzyska, kulturalna i uprzejma.
Nowosielskiej Mai za pracę na rzecz klasy.
Japońska.
Maja Nowosielska jest zorganizowana, odpowiedzialna i towarzyska.
Opiekuńcza.
Uporządkowana.
Usystematyzowana.
Maja jest fajna, koleżeńska i odpowiedzialna.
Miła dusza.
Piątek Mai za fajne momenty.
Maja Piątek jest towarzyska, przyjacielska, energiczna.
Imprezowa.
Gadatliwa.
Radosna.
Rozrywkowa.
Czajkowska.
Majka jest towarzyska i śmiała.
Pieprzyk Katarzynie za pracę na rzecz klasy.
Przewodnicząca.
Kasia jest sprawiedliwa, dojrzała i bardzo miła.
Absolutnie oświecona.
Urodzona przewodnicząca.
Odpowiedzialna.
Sprawiedliwa.
Kasia jest dojrzała, odpowiedzialna, uprzejma i koleżeńska.
Szklińskiej Karolinie za pomocną dłoń.
Charytatywna.
Karolina jest zawsze miła i przyjazna.
Karolina jest miła i pomocna.
Muzykalna.
Dzielna.
Szymanowicz Aleksandrze za pogodę ducha.
Ola jest zawsze uprzejma i pozytywna.
Ola jest miła i uprzejma.
Współczesna.
Miła.
Na czasie.
Miła.
Ambitna Julio, energiczna Mileno, tajemnicza Martyno, opanowana Małgorzato, jednośladowa Agnieszko, empatyczna Natalio, spokojna Alicjo, roztropna Julio, niezależna Julio, łagodna Zofio, miła Mileno, pogodna Majo, poważna Mario, perfekcyjna Majo, błyskotliwa Maju, uczynna Katarzyno, sumienna Karolino oraz sympatyczna Aleksandro. W tym wyjątkowym dniu chcę życzyć Wam wszystkiego najlepszego.
Z pozdrowieniem z nad Wołowskiego Zmierzchu i Juszkowskiej Bryzy, która dobiega za okien. Wszystkiego dobrego. Drogim paniom i drogim panom, raczej paniom życzę.